Cześć, tu XHardX, a dziś kolejny odcinek i dzisiaj powiem Wam, jak zrobić miniaturkę oraz jak ją dodać do filmu na YouTubie. E, pierwsze co musimy zrobić, wejść e, oczywiście w sklep Play e, i pobrać po prostu aplikację PicsArt oraz e, YouTube Studio. Ja oczywiście mam te obydwie aplikacje pobrane. PicsArt służy do e, skonstruowania tej miniaturki, a YouTube Studio do po prostu dodania tej miniaturki do filmu na YouTubie. E, I jak już mamy e, zainstalowane te aplikacje, to musimy oczywiście też pobrać obraz e, z internetu, po prostu tło do miniaturki, które musi mieć rozmiar tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, bo oczywiście jest taki po prostu wymagany rozmiar miniaturki. Jeżeli po prostu nie będzie tego rozmiaru, to nie będzie można po prostu dodać tej miniaturki do filmu. E, No i oczywiście odpalamy e, aplikację PicsArt e, i klikamy w ten plusik, który jest e, po środku na dole. No i wybieramy po prostu jakieś tło do edycji. Ja dla przykładu wezmę to y, czarno-niebieskie, y, takie kwadraciki. Y, I ogólnie nie będę Wam pokazywał jak, y, znaczy nie będę teraz, y, poka- nie będę po prostu nagrywał, jak robię tą miniaturkę, tylko po prostu później pokażę Wam, jak ją dodać. Ale pokażę, co ta aplikacja po prostu tutaj y, oferuje. Y, możemy po prostu tutaj dodać różne efekty. Ja bardzo polecam ogólnie światło krzyżowe, y, z którego bardzo często korzystam w moich miniaturkach. Mamy tu parę przeróżne efekty, które możemy sobie po prostu dodać. E, możemy na przykład dodać obraz. Oczywiście polecam P N G, bo później będzie tło, yy, i to bardzo źle wygląda, także polecam po prostu pobierać obrazy w P N G. E, możemy oczywiście dodać tekst, który mo-, możemy bardzo fajnie urozmaicać, zmieniać kolor i te inne kreski dodawać, e, jakieś cienie i te inne. Oczywiście możemy dodać też obramowanie, błyski fajne, maski i inne ramki. Bar-, bardzo fajna aplikacja, bardzo serdecznie polecam, również z niej korzystam. No i teraz pokażę Wam, jak dodać, y, miniaturkę, jak już będziemy mieć zrobioną. Oczywiście wchodzimy w aplikację YouTube Studio, e, i klikamy w zakładkę Filmy. E, jeżeli już kliknęliśmy, to oczywiście wchodzimy w film, w którym chcemy po prostu zmienić miniaturkę albo dodać tą miniaturkę. Ja dla przykładu wezmę ten nowy film. E, klikamy w tym prawym górnym rogu, e, ołówek, który tam się znajduje. E, i klikamy, e, na przykład tutaj mam dla przykładu edytuj miniaturkę. E, i teraz, e, dla Was będzie się wyświetlać, jeżeli nie macie miniaturki, to będzie niestandardowa miniaturka, a ja mam w tym miejscu zmień. No i po prostu wyświetlają się nam teraz obrazy, e, które możemy dodać jako miniaturkę. Ja wezmę akurat to samo i klikamy oczywiście wybierz, e, zapisz. No i w tym momencie, e, mamy już dodaną miniaturkę do filmu, także myślę, że to by było na tyle. Jeżeli poradnik Wam się spodobał, oczywiście łapeczka w górę, subik, możecie również mnie wesprzeć wysyłając donata, możecie wbijać na Discorda, oczywiście do wszystkiego macie link w opisie, także ja się z Wami żegnam, cześć!